Kolejne dwa zadanka, tym razem zależność rezystancji od wymiarów i materiału, z jakiego jest zrobiony na przykład drut chociażby. Mamy tutaj dwa materiały, najpierw coś policzymy dla miedzi, innym razem dla aluminium. Zagęszczamy ruchy i jedziemy jeden sto siedemnaście, jeden siedemnaście, sorry, jeden siedemnaście. Wartość rezystancji drutu miedzianego L, S i rezystywność ρ. Dosyć istotną rzeczą, jeżeli chodzi o obliczanie tutaj, korzystanie z tego wzoru, to znaczy mam na myśli ten wzór, że rezystancja to jest ρ, L przez S, są jednostki. Jeżeli tu mamy metry w rezystywności, to też tutaj musimy mieć metry przekroju. Drugą jednostką to jest o milimetr kwadratowy przez metr. I wtedy możemy mieć tutaj w przekroju milimetry kwadratowe. Nawet wypadałoby, żeby mieć tym było milimetry kwadratowe i wtedy wszystko jest ok. Właściwie to wzór napisałem. Nie zostaje nic innego jak jedyne co to tutaj zamienić, to co już wspomniałem, czyli mamy dwanaście milimetrów kwadratowych. No i dobrze by było z tego przejść na metry. Ja przypominam, że przejście co jednostkę będzie się odbywało co dwa miejsca, czyli tak naprawdę każde przejście to jest dziesięć do minus drugiej, czyli z milimetrów na centymetry to jest minus dwa, z centymetrów na decymetry minus cztery, z decymetrów na metry kwadratowe minus sześć. Summa summarum otrzymujemy i to mamy już właśnie, jak wspomniałem, w metrach kwadratowych. Jeszcze raz wzór ρ L przez S, gdzie ρ, czyli osiemnaście, dwa razy dziesięć do minus dziewiątej, L pięćset przez S zero, dwanaście razy dziesięć do minus szóstej. To się równa. No tutaj różne zabiegi możemy zrobić. Możemy to po prostu wrzucić w kalkulator i już. Możemy na przykład zrobić sobie tu razy pięć, razy dziesięć i zdjąć dwa miejsca, czyli zrobi nam się minus siedem. Możemy wtedy zrobić sobie tutaj na przykład dwanaście razy dziesięć do minus ósmej i to do minus ósmej przerzucić tu i otrzymamy do ósmej. Natomiast tu, tak jak mówiłem, będzie dwanaście. No i będziemy mieli coś takiego finalnie.
Nawet, nawet nie tak, tylko będziemy mieli, będziemy mieli tu sto osiemdziesiąt dwa razy pięć przez dwanaście. sto osiemdziesiąt dwa razy pięć przez dwanaście to jest jakieś siedemdziesiąt pięć, osiemdziesiąt trzy ohmy, benz, jedno z głowy. I lecimy dalej, czyli jeden osiemnaście. Oblicz wartość rezystancji drutu L i tak dalej, i tak dalej, konduktywność aluminium i tak dalej. Mamy konduktywność, a konduktywność to jest odwrotność rezystywności. Więc wystarczy, że ten nasz wzór, który tutaj już pokazywałem, zamienimy, to znaczy wystarczy zrobić coś takiego. I już, nic więcej nie musimy tutaj działać. Możemy po prostu to liczyć. sto pięćdziesiąt przez. Yy, możemy sobie jeszcze... A, trochę się rozpędziłem. Tutaj mamy D, więc z tego, z tej, yy, z pola przekroju będzie to trochę ciężko policzyć, no ale tak, pole przekroju to jest yy, pi r kwadrat, no bo przyjmujemy, że przekrój to jest yy, koło, czyli pi, D to jest, to jest to? A może odwrotnie, R to jest połowa D do kwadratu, czyli jakiś tam taki wzór można sobie z tego y, zrobić na przykład. Przy czym trzeba pamiętać, że D to jest jeden przecinek sześć milimetra. A my musimy przejść na znowu metry, czyli jedno miejsce to jest na centymetry, jedno miejsce jest na decymetry, jedno miejsce jest na metry. I mamy jeden przecinek sześć razy dziesięć do minus szóstej. I wracamy do wzoru, czyli L-kę mamy podstawioną, potem mamy tak, trzydzieści pięć razy dziesięć do minus dziesięć do szóstej, to jest ta konduktywność, no i razy to nasze koło, czyli pi razy jeden, sześć razy dziesięć do minus trzeciej do drugiej przez cztery. Wzór może trochę strasznie wyglądać na początku, ale zaraz go jakoś tam wyprostujemy. trzydzieści pięć razy dziesięć do szóstej razy szesnaście razy szesnaście, nie pamiętam, ale przecież mamy kalkulator. dwa pięćdziesiąt sześć, czyli mamy tak. dwa pięćdziesiąt sześć pi razy dziesięć do minus szóstej przez cztery to się równa. I teraz tak, to nam wjedzie na kreskę ułamkową, czyli to nam się yy, króci. Więc mamy tak, sto pięćdziesiąt przez trzydzieści pięć razy dwa pięćdziesiąt sześć pi przez cztery. Trochę mi się krzywo napisało. Czwórka leci do góry, czyli mamy sześćset przez trzydzieści pięć razy dwa pięćdziesiąt sześć pi. To już raczej sobie wrzucimy w kalkulator. dwa trzynaście. dwa trzynaście oma. Tyle w temacie. Lecimy z kolejnymi zadaniami. Na razie.